Magic White Rabbit has left its writing on the wall. We follow like Alice and just keep diving down the hole. We're falling and we're losing control.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w nowej serii na moim kanale. Serii, która po prostu nagle pojawiła się... No pojawiła się nagle. Jest to seria z gry Sonic Generations. Słuchajcie, na początek sobie troszeczkę pogadam. Po pierwsze... Soniku, mógłbyś tak nie filmikować mi, dziękuję. Słuchajcie, ja grę obejrzałam po raz pierwszy u JJ'a. Gra jest z listopada 2011 roku, jeżeli jeszcze wam o tym nie wspomniałam. Ja nie jestem jakąś wielką fanką Sonika. Nie grałam w poprzedniej części. Nie kojarzę historii, natomiast ta część po prostu pod względem grafiki i sposobu, w jaki jest skonstruowana, bardzo mi się spodobała. I tak w sumie dzisiaj ją kupiłam za dwa klucze z TF i mówię, a sobie zerknę, co i jak. No to powiem wam, że jak sobie zerknęłam co i jak, to po 16 minutach gry stwierdziłam, że kurde, nagram to sobie na randomową kinę. Chwilę później stwierdziłam, że kurde, seria? Nie wiem, czy uda mi się grę skończyć, jest to oczywiście zręcznościówko, platformówka 3D. Zaczniemy sobie oczywiście nową grę, będziemy przechodzić tutorial, myślę, że w trakcie tutorialu mogę sobie do was gadać dalej. Nie spodziewajcie się płynnego przejścia u mnie. To wam mogę powiedzieć od razu. Czy nie spodziewajcie się, że będę tak jak JJ przechodził i on właśnie zbierał wszystko, zawsze miał S plusy i w ogóle, nie? No to nie, u mnie tego nie będzie. W grze ogólnie z tego, co zdążyłam zauważyć, to sposobów na przejście danej planszy jest pierdyliard. I to jest właśnie to, co mi się w tej grze podoba najbardziej. Takie przejścia.
Enemies will drop all the rings you've collected. If you take damage when you have no rings left, you'll lose a life.
Come on! Tak, no, zręcznościówki plus kina. No wiecie, jak to się kończy, no proszę was.
Press the X button here to use the spin dash to break
Ale gra jest, jak widzicie, bardzo dynamiczna. I bardzo klimatyczna, przy okazji bardzo kolorowa. To jest coś, co mnie osobiście bardzo się podoba. O, po raz pierwszy mi się tu udało na to wskoczyć. A, mogłam tam iść na górę, ale... Dobra. Dobra, mamy życie. No i tak, z tego, co nam powiedział ziomek, który tutaj z nami lata. No, zobaczcie, czy to nie jest piękne? Nie, ja do tej pory przeszłam tutorial i kolejną planszę i się zakochałam. Dobra, stój. Dupa. Poczekamy.
Rozproszyłam się. Nie, po prostu nie mam pytań. Można i tędy, o. Ja se lubię daszować, no. To jest przepiękne. I właśnie gra mi kolorystycznie odpowiada mi. Aha, wiem, o czym mówiłam. Tak, ogólnie gra mi odpowiada, to zakończmy. A mówiłam o tym, że w momencie, kiedy oberwiemy S plus S, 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 ranga S. Przepraszam. Obejrzyjmy sobie filmik. A, sekunda. To tracimy te takie kółeczka, jak oberwiemy bez kółeczek, to tracimy życia. Nie ogarniam bossów, nie ogarniam tu niczego. Sonika oglądam chyba zrazu odcinek bajki, to jak pilnowałam dzieci sąsiada, bo akurat leciały. Ja jestem za stara niestety na oglądanie Sonika w telewizji.
He'll be here any second.
Hey guys, what's going on? You having a party or something? Surprise!
O, nice. Filmików nie oglądałam wcześniej, co by se nie psuć.
Aw, you guys.
Pluć, nie pluć. Co by se nie pluć, bo se ostatnio jestem plenie. Tabi?
It's kind of impossible to surprise you.
You totally got me this time. I had no idea.
Co?
Yeah, right.
O co biega z tą laską?
Happy birthday, Sonic. Hope you like this.
Tylko kokardki nie zjedz.
Like it? I love it! Whoa!
Nie.
Hmm? What?
Sonic, what's that?
Kto się to przejmował? Hot dog! Sonic goni hot doga, no come on!
What's it doing?
Wiem, że Sonic Generation opiera się na tym, że mamy nowego Sonika i starego Sonika. O, wsysa ich.
Hey! Not cool!
Czy na pewno chcę wam pomóc?
Ow! Ah!
Bitch slap!
Help us!
Jezus. Jak zwykle musisz wszystkim pomagać, bo se nikt nie potrafi poradzić w życiu bez ciebie. Rękawicka. W ogóle Sonic jest chyba niebieskim jeżem, nie? Tak coś mi się kojarzy. O, ma gustowne buciki, ciekawe czy Nike.
Where am I?
W ogóle, co to za pomysł, żeby nosić same rękawiczki i buty, a majtów już nie? No dobra, on tam nic nie ma, w ogóle on tam nic nie ma, come on. No ale... Dobra, cokolwiek. Tutaj jest chyba pierwsza plansza, więc ją też sobie zagramy. To jest jeszcze, znaczy oprócz tutorialu tylko to robiłam. I ta jest... Tamten Sonic, w którego graliśmy... Come on. Ta kina.
Press the A button after jumping to launch a
Możemy się tak odbijać między przeciwnikami, możemy sobie również daszować. No, come on.
Hold down the X button for a boost of speed. Once the boost gauge on the lower left empties, you can no longer defeat enemies or collect rings.
Sami widzicie zresztą, jak to wygląda. No myślę, że niewiele jest osób, którym się to nie spodoba. No Sonic, biegnij.
Press the B button to slide under obstacles.
Aha, dobra, to jest... Że tak powiem szczerze, przycisk B to jest jedyny... Come on! Jedyny przycisk, o którym ja zapominam, jeżeli mam być szczera. On na tej planszy będzie parę razy potrzebny, ja z tym miałam niesamowity problem. Dobra, przydaszujmy to sobie. Ty, Sonic, co ty kminisz? No sruń w tą mańkę, a nie. No i zobaczcie, te momenty tego typu, no. Mistrzostwo świata.
Use the left stick to leap between the left and right rails while playing.
Aha, nie mogę tak tego zrobić. Psi. I co? I straciłam życie teraz? Nie! Zachciało mi się, kurwa, zachciało mi się! Mam nadzieję, że te życia nie są tutaj jakieś takie mega istotne i nie wiem. W pewnym etapie nie okaże się, że o, Kina, jesteś w dupie, bo straciłaś głupio życie.
Between the left and right rails while playing.
Trzymajmy się jednej drogi, ta droga mi się bardzo podoba. Ta droga jest chyba jedyną słuszną, bo tamte się kończyły. No i musicie przyznać, że wygląda to epic. Oczywiście JJ sobie zrobił to o tyle łatwiej, że on nagrywał narrację osobno, a komentarz osobno.
Ja się tak zazwyczaj, no nie bawię się. Znaczy, ja jeżeli mam być szczera, to tak nie potrafię. Muszę zacząć od tego. Kiedyś próbowałam coś nagrywać. Fuck. Porąbałam przyciski. No, jest piękne. Nie, ale ja tak naprawdę nie potrafię nagrywać. W sensie, nagram sobie na początku grę, a później będę siedzieć i do was gadać. W ogóle bez sensu. Jeżeli mam być szczera. Znaczy dla mnie to jest totalnie wykonalne. Aha, w tą. Nie, kładeczko. Ziu. I na puście. Dobra, schyliłam się, schyliłam się. No. No możesz się, dziękuję. No dobra, teraz już chyba too late. Jeszcze nie wiem, jak się wbija boosta, nic nie wiem. Po prostu szczerze wiem, że nic nie wiem, ale się zakochałam. Dobra, napiszcie mi, czy te życia są jakieś istotne, jak trzeba będzie, to po prostu... O nie, teraz nie cofnę save'a przecież. O kurwa. Dobra, damy sobie radę. Damy radę... No musimy. W ostateczności, jeżeli mi napiszecie, że to jest naprawdę coś bardzo istotnego, to... Że tak powiem, póki co będę mogła, że tak powiem, przejść jeszcze ten pierwszy odcinek poza nagraniowo, aha, tym. Dobra. Mamy koniec planszy, co tym razem? B. Ostatnio to zrobiłam S-a, po prostu za pierwszym razem S. Teraz B. No ale cóż, straciłam głupio dwa życia, to znaczy jedno na swoje własne życzenie, a drugie, bo przylamiłam.
Thanks, Sonic. I thought I was dead, floating without a body in a black limbo. I'm gonna have nightmares for weeks.
Ten jest jakiś dziwny lisek.
Is it me, or is that place we were just in awfully familiar?
Not to me. This place looks like something sucked all the life and color out of it. Totally strange.
Mhm.
No stranger than rescuing genies in magic books or saving aliens in an interstellar amusement park. I'm more concerned about finding our friends.
Hey, Sonic, I saw something over there in the distance. Like buildings, but they look weird.
Over there. Okej.
That might be a good place to check out. I'll be back soon.
Wow, you weren't kidding when you said soon. I thought you already left.
I to był właśnie drugi Sonic, Sonic starszy. Sprzed wielu lat. Green Hill. Nie wiem, dlaczego pomyślałam o Gender Hill, ale... Oj tam, oj tam. Ale właśnie widzicie, możemy sobie zmieniać Soniców. Możemy być starym Soniciem albo nowym Soniciem. Różnica między nimi jest chyba tylko i wyłącznie taka, że ten... Okej. Bo muszę go... Dobra. Tak, nowy Sonic gada, stary nie? I... Wow! Wow! Jak widzicie, ten musi załadować dasha, tamten nie musiał. Tamtemu się kończył, temu się chyba nie kończy. Nie wiem do końca, jak to działa. Ale ogólnie wiem, że nic nie wiem o tej grze, więc... The fuck? Czy miałem wskoczyć na to? Nie! Można i tak. Czy mi się gdzieś właśnie Nie wiem. Ale mam wrażenie, że naprawdę gdzieś spadłam, gdzie nie powinnam. Krap, nie! Miałam wyłączonego face'a, ale ja go włączyłam, bo... O, krap. O, życie. Dobra, można i... O, pff. Dobra, chyba tu. Dobra. Szczerze, cały czas mam nadzieję, że poruszam się w dobrym kierunku. Czy mam takie wrażenie, że to tak jednak bardziej od prawa do lewa zawsze. Ale cholera wie twórców Sonika. Uuu. Czy, wybaczcie mi moje miny momentami, ale po prostu wow.
Wow. Jeszcze jedna rzecz. Ja tą grę owszem oglądałam, ale to było bardzo dawno temu. Znaczy 2 lata temu, więc szczerze nie pamiętam takich wow. <laughs> Takich wow. Woo! Jestem mistrzynią świata. Czyżby tu była ta Dziunia? Dziunia. Okej, mam jakieś artworka. Nie możemy z nim pogadać. A jestem ciekawa, czy jeżeli zmienię Sonika na tego Sonika, to czy teraz mogę zrobić tą planszę jeszcze raz. Ale w wersji nowego Sonika. Mogę! <clears throat> Znaczy mogę. No to teraz, słuchajcie, no to nie wiem, będziemy przechodzić w wersji takiej i takiej chyba, nie? Nie wiem, napiszcie mi, co wy o tym myślicie. Ja w ogóle, dobra, ja mam szczerą nadzieję, że wam się ta gra spodoba. Chociaż w 90% tak jak podoba się mnie. Bo jak nie, to będzie Lipton. Chociażbym miał nikt tego nie oglądać, to coś tak czuję, że będę nagrywać, bo... Mega. O crap.
These boxes can be pushed. Move up close and push to move them around.
No. Push.
You can kick them away by pushing them while boosting.
No. Pff. Jeden ten, w ogóle nie mam pytań. Aha. Nie, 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 nie. No, no, no. Teraz tutaj. Nie. No, come on. Czemu on się od tego... Soniczku! Bardzo cię proszę, słuchaj, Kinusi. Może tutaj górą tak. Wow! Amazing!
Press the X button while skydiving to speed up.
Uuu. Walk up! Walk up! Tam, tam do tego czerwonego, nie, Sonic! Żeby nie było, to on się mnie nie słuchał. Już się bałam, że znowu zejdę.
You'll drown if you stay underwater for too long. Keep an eye on the time while you're down there.
Jak tam wskoczyć? Zaraz umrę. Soniku! <gasps> Skill! Skill! Nie fart, skill! Brawo ja. Brawo. No jestem ciekawa, jak ja stąd wylezę. Soniku, wejdź stąd! No. Dobra. Okej. No przecież to przeatakowałam. Nie, nie, nie. No po prostu brawo ja. Totalnie brawo ja. No, Soniku! No, brawo. A bo ty boosta nie masz naładowanego. A to by się pewnie boost ładuje przez zbieranie kółeczek. Bo sobie wargę przegryzłam tak. BTW, no ale nic. No, w końcu. Niu. Nie! O, kurwa, tu się poziom wody podno... Aha, to tutaj są te, dobra. Sonic, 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 proszę cię. No tu, o. Sonic, bo ja nie wiem, w którą stronę. To się nie... Mam nadzieję, że tędy też dojdę. Chyba nie. Wiecie co, naprawdę mam dziwne wrażenie, że tędy nie dojdę. No, Sonic!
<laughs> Serio? Amazing! No, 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 na tym wyląduj. Tak, dobra. Kabuhuhu. Dobra. Dobra, słuchajcie, i... A, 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 A. A.
Sonic!
Tails!
A to lata, bo on ma tyle ogonów i on...
Familiar. I'd never forget a smell like this.
Dobry jest.
And that pink water makes me really nervous for some reason.
Znaczy ma dwa ogony. Jaka rusofoda.
You're right, Tails. This place is giving me deja vu all over again.
Sonic ma jakąś chorobę psychiczną. No dobra, Sonic może mieć chorobę psychiczną. A my sobie kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeszcze nie wiem, jakie będzie dni, jeszcze nic nie wiem. Wszystko się okaże w najbliższym czasie. Siema.
You saved me, Sonic. I was afraid I'd never be able to flirt with you again.
Fuck with you? Co ona powiedziała? Powiedzcie mi, że się przesłyszałam.
Wonderful!
Okej. Dobra, słuchajcie, to jeżeli macie jakieś rady, to piszcie mi w komentarzach. Jeżeli macie jakieś... No dobrze. Jeżeli macie jakieś pomysły co do... Nie. Tak, jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie. Mam nadzieję, że seria wam się spodobała, że będziecie ją chętnie oglądać. Mam nadzieję, że dam radę jak najdłużej, więc cóż, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!